Siemaneczko, z tej strony Mixek i witam was w kolejnym odcinku z Bedwarsów. Pierwsze co zrobię, to wywalę tego po prostu. Jak to się robiło? Znaczy dźwięki drobne, bo jest u mnie już prywatna muzyka. No i jak wiecie, to jest kolejny odcinek z w w w kropka hypixel kropka net. Więc y, ze mną jak zwykle Cox.
Siema, siema, siema. I się dziwię, dlaczego ci tak wolno że żelazo przychodzi.
Widzimy, gość chyba dobry jest.
A dlaczego ci...
A ja chyba dobry nie jestem. Poczekajcie, widzowie.
Chyba rozłączył.
Dobrze, widzowie.
Się rozłączył.
Spadłem, dlatego no niestety.
A dlaczego tak na Hypixelu ci wolno żelazo idzie teraz?
Nie wiem, zależy od mapki. Dobra. No właśnie. Pod ostatnim filmem był próg chyba dwóch łapek, co dobiliście w trzy sekundy filmu. Więc tak trochę spoks.
Mam powiedzieć twojej mamie kuzyn.
Ta, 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 ta. No, co dobiliście w około pięć sekund, więc... Znaczy, no szybko po prostu dobiliście prawdopodobnie. Tego no, dzięki za to bardzo. Już mamy. Dobra, widzowie, schodzimy na dół. Tylko że my też nie mamy beda. Trzeba go zabić. Szybkością. Szybkością moich zadanych obrażeń powinienem zginąć. I zginąłem dlatego... No wiecie, co trzeba zrobić? Zrobić cięcie. Ale przed cięciem zostawcie łapkę i subika. No wiecie, ale oczywiście z dzwoneczkiem. Kliknijcie ten dzwoneczek. No w każdym momencie możecie mnie odsubować. Serio wam się nie podobają, ale wiecie, o co chodzi. No to to nie jest zakończenie, więc za, za pięć sekund dla was jest kolejna arenka. No, jesteśmy po cięciu i jesteśmy na kolejnym. Niestety mojego kolegę wyrzuciło, więc gram solo na duo. No. W ogóle niefajne jest to, że N S V odgapia od Hypixela mapki. Bo to jest takie promowanie, że ktoś ma tak jakby tak, wy stworzycie swoją puszkę yy, i ja ją kopiuję. Nie wiem w czym, ale ją kopiuję.
Yy, i, i po prostu inni kupują moją, pu- yy, moją puszkę za swoje pieniądze, a oryginał to jest wasza. Nie, nie rozumiecie. No ale tu co, drugi, co druga osoba umie speedbridge'a. A ja nie umiem. To co mogę poradzić na takich ludzi? No dawaj.
W ogóle ja jestem też koksik, żeby nie było, że mnie nie ma.
Ale co jest? Ale nie wyrzucili.
Na serio, wtedy, kiedy muszę gadać, to ty musisz akurat y, robić <laughs> awanturę.
A czy to jest mój algorytm? Czy YouTube'a?
Nie wiem, Hypixela chyba.
Dobra, jest. E, mam słabo, bo mam po łóżku. W sumie jeden dednął, a drugiego nie zabiję i mam po łóżeczko, czyli super.
Jakby to powiedział spec, a żem się nie spodziewał.
A, to tak łatwo. Ale oni muszą mieć jakiegoś endstone'a.
Tano?
Żebym ja musiał u nich w bazie kupywać e, kilof.
Tano? No serio, to jest najdziwniejsze na, y, w grach różnych, że tak jakby jak y, chodzi w Minecrafcie tylko, ale że jak grasz i jesz refilka, to y, tak jakby...
Co? Ej, jak on mnie dotknął, widzowie? Czy mnie w łapki moje dolne dotknął? A nie jestem, nie mam małego skina, czyli tak nie mogę powiedzieć, szkoda. Bo sobie zmieniłem, tak, musiałem zmienić skina. Za dużo gadam to też, bo połowę filmu wam zajmuje. Dobrze, no to szybko wbijamy na dwójki już przy was. Ja ogólnie, widzowie, to nagrywam o godzinie dziewiętnastej trzydzieści, ja jestem tak zmęczony. No, że wiecie. Dobra, jesteśmy szybko na kolejnej mapie. A kolejna mapa nazywa się nie wiem jak. Koksik widziałeś?
Wiem, jak się nazywa.
Jak?
E, jest bardzo fajna, więc pewnie jakoś się fajnie nazywa.
A, to, to logiczne.
To wam widzowie mogę powiedzieć, więcej wam nie powiem chyba.
No czemu oni nie mogą być zmienieni?
A jakbyście pytali, to tak, bo Misiek, dlaczego chciałem powiedzieć spec? Bardzo fajny kawał. Misiek Minecraft. Tak jakby...
Miksek.
Gość...
Czemu nie mogę? Ja się odrodzę, czy nie?
Gościu... Dlaczego jak ja ciągle gadam do widzów, bo już inaczej nie powiem, to ty ciągle giniesz.
No to... No to nie.
Easy.
Właśnie nie wiem.
Łatwo.
Właśnie niełatwo.
Ale dostałem knoko. Nie no! Ile można widzowie dedać? Dobra, zaraz kolejna arena i obiecuję, że to będzie najdłuższa arena w waszym życiu. Jesteśmy po cięciu i za niedługo zrobię fajny odcinek. No, no w sumie nie fajny, ale nie wiem, jak to określić. Opowiem wam w skrócie, jak się wybił spec. W sumie to nie jest długa historia, więc szybko się, e, szybko to opowiem, ale nie będę was bardzo zanudzał.
Kościół grania nie opowiada.
No, ale żeby był taki filmik, jeszcze prawdopodobnie ja to wrzucę w niedzielę, no to żeby był e, we wtorek taki filmik, to tutaj musi wymyślić próg łapek Koksik.
Próg łapek dla mnie najrozsądniejszy to by był
O historii speca.
o historii speca to dziesięć łapek, bo ona jest zajmująca, ciekawa.
Co? Ona trwa pięć sekund.
No wiem. Em, ale warto się dowiedzieć, jak się spec wybił, więc dziesięć łapek i ta ciekawa... Dobra, nie dziesięć, bo, y, bo będziemy z Miśkiem bez urazy widzowie, ale dwadzieścia lat na to czekać. E, ale nie chciałem was obrazić, ale no
No ile, ile?
pięć minimalnie, dziesięć maksymalnie.
No mów, ile chcesz.
Dobra, osiem.
Nie, nie bijam, nie ma szans. Zrobiłem kilo.
A masz makro?
Nie.
No właśnie. To wbiją.
No ja, ja się ze specem nie z, z koksem i obniżę ten próg dla was do dwóch łapek i nie we wtorek, ale we środę, bo trochę tych rzeczy będę musiał dla was zrobić. No to we środę zrobię.
To będzie pokazywane czy jak?
We środę zrobię dla was taki film dokumentalny na temat speca, nie koksa. Koks nie ma kanału.
O.
Uuu, o kurde. No i mamy po łóżku. Masz cztery H P, gościu. Ale, ale naprawdę. Ale to serio?
E, serio? Dobra, siemaneczko, z tej strony, no nie nowy odcinek, widzowie, sorry. Siemaneczko, to jest już ostatnia ręka, jaką mogę wam dać w tym odcineczku, bo jest już dosyć długi jak na mnie. A ja nie będę narratorem, no i zajmuję się Bedwarsami.
W ogóle straciłeś level.
W ogóle jak wiesz, to nie ma nagrywania teraz.
No.
A znaczy jest, widzowie. Yy, tak, straciłem level. Ja już nie wiem, co robić, bo jestem tak zmęczony. Os- obiecuję wam, ostatni raz y, nagrywam filmik y, dla was, y, tak jak i teraz jestem, bo jestem tak zmęczony. Ja po prostu sił nie mam na nagrywanie dalej odcinków z takim powerem, jak na przykład jutro będą T N T Jumpy. Jeszcze jutro będzie filmik, jak oceniam serwery. To też postaram się wrzucić jutro. Albo z-, zaplanować go na jutro.
Ale pamiętajcie, ja tu też jestem, żeby nie było.
Tak.
Ale jak ja patrzę teraz na Miśka, to jak widzę, jaką on ma teraz twarz, to widać, że on jest zmęczony. Mu się chce spać. Ja za niego nie będę grał, bo...
Definitywnie. Widzowie, w środę pojawi się odcinek, tak w środę, nagrywany dzisiaj albo jutro, nie wiem. E, kiedy Koksik gra w Fortnite'a.
No to dzisiaj robimy, a właśnie...
No, we środę to zrobimy.
Bo ja tu u Miśka będę jeden dzień, bo akurat sobie załatwiliśmy czas.
Czemu akurat teraz? Czemu akurat teraz? Nie jutro, nie pojutrze. Dzisiaj trzeba było zrobić to. To jest moje.
Goście oni nie mają beda. <laughs> A spróbuj powiedzieć, a żem się nie spodziewał.
Dobra. Spodziewałem się.
Mhm. Jakby X D widzowie, bo tak jakby mi się... Ja jestem koło Miśka. Dobra, Miksek. Mikska. Nie wiem, jak to wypowiedzieć.
M- Miksek, koło miksek, to jest mo-, to jest, e,
No i na... To jest najdziwniejsze, że na odcinkach mnie gorzej słychać, a jestem centralnie koło niego.
dosłownie jest krzesło koło mnie.
Czyli około jakieś trzydzieści centymetrów, a to jest takie X D. I po co ci ten prezent? Gosiu, co daje ten prezent?
A się dobi.
Plus piętnaście coinów.
To źle.
Widzowie, ogólnie wbijamy sobie level i pewnie będzie, nie wiem, w środę live'ik. No wszystko na środę daję. Nie wiem. No za niedługo, jak mogę powiedzieć, live'ik z tego, jak wbijam na Hypixelu, I T P, I T D.
Gościu, jesteś na Hypixelu, więc ja nie wiem, o co ci, co cię boli.
I pa. Kiedyś te T N T były lepsze.
No.
No ogólnie właśnie będzie live'ik z Hypixela, jak wbijamy, nie wiem, tam piąty level.
Ze mną też może być kiedyś live. W przyszłości, jak dobijecie na ten kanał dwadzieścia subów.
Jak z-, jak, ee, ten koksik zacznie w ogóle na Discordzie gadać,
Gościu, ja mam Discorda.
gadać ze mną, żeby były lepsze filmy, a po drugie, e, e, ku-, e, jak będziemy mieli fundusze na kupienie koksowi premki.
Gościu, mamy fundusze, tylko nie chcę na starym kompie, ja wolę na nowym, albo na naprawionym przynajmniej. A po drugie...
No nie, ale dlaczego ty żółty wbijasz?
Taki...
Double, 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 double.
Nie zniszczyli...
Co on robi?
Nie zniszczyli nam beda.
Nie zniszczyj numeru.
No gościu nawet beda nie obuduje, nie? Może mi się nie sta...
Żeby teraz ktoś... Dzięki. Dzięki, widzowie. On go załatwił sekundę po mnie. No to dziękuję za materiał. Nie wiem, co wam więcej powiedzieć, bo się nie znam.
Doczekowujcie się y, kanała mojego, czyli Koksa.
Doczekacie się kiedy... A my się z wami żegnamy. Trzymajcie się i pozdro.
Od nas.
Dwóch.